Właściciel sklepu z ubraniami przy ulicy Mariackiej w Katowicach nie mógł uwierzyć własnym oczom. Jego nowy manekin, piękna kobieta w eleganckiej sukni, miał zbyt realistyczne szczegóły, zbyt naturalne włosy, zbyt prawdziwą skórę. A gdy dotknął jej ręki, była ciepła. Nie zimna jak gips czy wosk. Ciepła. Wezwał policję. Gdy rozbili manekin, w środku znaleźli prawdziwe kości, prawdziwe narządy, prawdziwe ciało. To nie był manekin. To była Maja Kowalska, 23-letnia kelnerka, która zaginęła 2 tygodnie temu. Doktor Henryk Nowak przekształcił ją w żywy manekin, sparaliżowaną, zachowaną, wystawioną na pokaz. I było ich więcej. 12 osób zaginionych. 12 manekinów w sklepach po całym mieście. Wszystkie wciąż żywe. Wszystkie świadome. Uwięzione w swoich własnych ciałach. Katowice, czerwiec 1929 roku. Miasto rozwijało się szybko, nowe sklepy, nowe biznesy, nowy dobrobyt. Śląsk był jednym z najbogatszych regionów Polski, a Katowice były jego sercem. W tym czasie nowy biznes stał się bardzo popularny, luksusowe sklepy z ubraniami. I każdy taki sklep potrzebował realistycznych manekinów do prezentacji najnowszych mód. Dr Henryk Nowak, 50-letni dermatolog i chirurg plastyczny, posiadał małą klinikę przy ulicy Dworcowej. Był znany jako ekscentryk, genialny chirurg, ale dziwny człowiek. Mieszkał sam, nie miał rodziny, poświęcał się całkowicie pracy. Ale jego prawdziwa pasja nie była medycyna. Była sztuka. Ludzkie ciało jest najdoskonalszą rzeźbą natury, mówił swoim pacjentom. Każdy szczegół, każda krzywa, każdy mięsień to arcydzieło. Ale ciało jest śmiertelne. Gnije, starzeje się, umiera. Marnotrawstwo takiego piękna. W swoim prywatnym laboratorium w piwnicy kliniki dr Nowak prowadził eksperymenty. Próbował znaleźć sposób na zachowanie ludzkiego ciała po śmierci nie przez mumifikację czy balsamowanie, ale przez coś znacznie bardziej zaawansowanego. Chciał przekształcić ciała w żywe rzeźby, w doskonałe, niezmienne dzieła sztuki. Jego inspiracją był włoski anatom Paolo Gollini, który w XIX wieku opracował tajemną metodę petryfikacji ciał, zamieniania tkanek organicznych w coś podobnego do kamienia, ale elastycznego, zachowującego kolor i teksturę. Ale doktor Nowak chciał pójść dalej. Nie chciał zachowywać martwych ciał. Chciał zachowywać żywe. Co jeśli mógłbym zatrzymać ciało w idealnym stanie? Pisał w swoim dzienniku. Zatrzymać starzenie, rozkład, zmianę. Uczyć człowieka wieczną statuę. Żywą, ale niezmienną. Piękną na zawsze.
Pierwszego eksperymentu dokonał na sobie. Wstrzykiwał sobie eksperymentalne substancje, mieszanki formaliny, gliceryny, wosku, żywic i tajemniczych chemikaliów, które sam syntezował. Efekty były dziwne. Jego skóra stała się gładka jak porcelana, nie wykazywała śladów starzenia, ale straciła również naturalną elastyczność. Poruszał się sztywno, jakby jego ciało było częściowo zamrożone. Ale to mu nie przeszkadzało. Wręcz przeciwnie, był zachwycony. Działa, pisał triumfalnie. Mogę zatrzymać naturę. Mogę stworzyć wieczne piękno. Teraz potrzebował tylko modeli, ludzkich modeli na swoje eksperymenty. I właśnie wtedy zaczęły się zaginięcia. Pierwsze zaginięcie miało miejsce w lutym 1929 roku. Zaginęła Anna Wiśniewska, 18-letnia kelnerka pracująca w kawiarni przy rynku. Odeszła z pracy wieczorem i nigdzie nie wróciła do domu. Policja prowadziła rutynowe śledztwo. Bez rezultatów. W marcu zaginęła druga osoba, Marek Kowalski, 20-letni student. Wyszedł wieczorem na spacer i zniknął. W kwietniu kolejne dwie osoby. W maju trzy. Do czerwca zaginęło już 12 osób. Wszystkie młode, wszystkie atrakcyjne fizycznie. Policja była zaniepokojona, ale nie miała żadnych tropów. Dopiero 15 czerwca stało się coś, co ujawniło prawdę. Pan Józef Nowak, bez związku z doktorem, właściciel eleganckiego sklepu z ubraniami damskimi przy ulicy Mariackiej, kupił 5 nowych manekinów od lokalnego dostawcy. Manekiny były wyjątkowo realistyczne, najnowszy model z Berlina, jak zapewniał sprzedawca. Ale gdy Józef rozpakowywał je w swoim sklepie, zauważył coś dziwnego. Jeden z manekinów, młoda kobieta w eleganckiej sukni, miał zbyt realistyczne włosy. Nie były to włosy z włókna czy peruki. Wyglądały jak prawdziwe ludzkie włosy, rosnące z głowy. A gdy dotknął ramienia manekina, było ciepłe. Ledwo, ale ciepłe. To niemożliwe, myślał. Manekiny nie mogą być ciepłe. Przyjrzał się bliżej. Skóra wyglądała zbyt naturalnie. Paznokcie były prawdziwe. A gdy spojrzał w oczy manekina, oczy były szklane, jak powinny być, ale za szkłem widział coś innego. Coś, co wyglądało jak prawdziwe gałki oczne. Zdenerwowany, zadzwonił do dostawcy. Ale numer był nieprawidłowy, taki dostawca nie istniał. Zadzwonił na policję. Komisarz Jan Kowalczyk przyjechał z dwoma policjantami. Początkowo był sceptyczny, pan wezwał policję z powodu manekina.
Ale gdy zobaczył manekin na własne oczy, również zaczął mieć wątpliwości. Rozbijemy go, zdecydował. Musimy sprawdzić, co jest w środku. Użyli młotka. Gdy pierwsze uderzenie pękło powłokę na ramieniu manekina, zobaczyli coś, co sprawiło, że wszyscy poblądli. Krew. Świeża, czerwona krew. Dobry Boże, szepnął komisarz. Kontynuowali ostrożniej. Pod powłoką podobną do wosku znaleźli prawdziwą skórę. Pod skórą prawdziwe mięśnie, prawdziwe kości, prawdziwe narządy. To nie był manekin. To było prawdziwe ludzkie ciało, pokryte warstwą chemicznej substancji, która sprawiała, że wyglądało jak gips czy wosk. A najgorsze było to, że ciało wciąż było żywe. Serce biło bardzo powoli, zaledwie kilka razy na minutę, ale biło. To jest Maja Kowalska, powiedział jeden z policjantów, rozpoznając twarz. Zaginęła 2 tygodnie temu. Kropka. Maja żyła, ale nie była świadoma w tradycyjnym sensie. Jej oczy były otwarte, ale nieruchome. Nie mrugała, nie reagowała. Jakby była w głębokim transie. Lekarz wezwany na miejsce zbadał ją. Jest sparaliżowana. Cały układ nerwowy jest wyłączony. Jakby była w śpiączce, ale jej ciało jest stabilizowane chemicznie. Nigdy czegoś takiego nie widziałem. Czy ona jest świadoma? Nie wiem. Jej mózg funkcjonuje na minimalnym poziomie. Ale czy myśli, czy czuje, niemożliwe do powiedzenia. Policja natychmiast przeszukała wszystkie sklepy w Katowicach, które kupiły manekiny w ostatnich miesiącach. Znaleźli 11 innych. Wszystkie były takimi samymi żywymi manekinami. Wszystkie były zaginionymi osobami. Śledztwo szybko doprowadziło do doktora Henryka Nowaka. Wszystkie manekiny zostały dostarczone przez fikcyjną firmę, ale adres wskazywał na budynek obok jego kliniki. Policja wtargnęła do kliniki 17 czerwca rano. Doktor Nowak był w swoim laboratorium w piwnicy. Nie próbował uciekać. Siedział spokojnie przy biurku, pisząc w swoim dzienniku. Doktorze Nowak, jest pan aresztowany za porwanie i eksperyment, przerwał spokojnie. Proszę użyć właściwego terminu. To był eksperyment naukowy i artystyczny. Co pan im zrobił? Uchowałem ich. Przekształciłem ich w żywe dzieła sztuki. Proszę spojrzeć. W laboratorium znajdowały się 3 nowe manekiny w różnych stadiach transformacji. Jeden był prawie gotowy, młody mężczyzna w eleganckim garniturze, skóra pokryta błyszczącą warstwą chemikaliów. Proces jest fascynujący, wyjaśniał doktor, jakby uczył na uniwersytecie. Najpierw wprowadzam pacjenta w głęboką katalepsję za pomocą eksperymentalnych neurotoksyn. Paraliżuję całkowicie układ nerwowy, pozostawiając tylko najniższe funkcje, bicie serca, oddychanie.
Potem wstrzykuje specjalną mieszaninę chemiczną, która stabilizuje wszystkie tkanki, zatrzymuje starzenie, rozkład. Ciało staje się nieśmiertelne w pewnym sensie. Oni są świadomi. Doktor zawahał się po raz pierwszy. To skomplikowane. Ich mózgi funkcjonują na bardzo podstawowym poziomie. Są obecni, ale nieaktywni, jak śniący wieczny sen. Czyli pan ich uwięził w ich własnych ciałach. Uwięził. Nie. Zachowałem. Ci ludzie byli zwykli, przeciętni, przemijający. Teraz są dziełami sztuki. Będą piękni na zawsze. Czyż to nie jest dar? Komisarz Kowalczyk miał dość. Kazał aresztować doktora i przewieźć wszystkie ofiary do szpitala. Lekarze próbowali odwrócić proces. Podawali antidotum, stymulatory nerwowe, próbowali przywrócić normalną funkcję ciała. Z 12 ofiar udało się przywrócić tylko 3. Maja Kowalska była jedną z nich. Ale gdy odzyskała świadomość, nie mówiła przez tydzień. A gdy w końcu przemówiła, jej słowa były przerażające. Czułam wszystko. Widziałam wszystko. Byłam świadoma przez cały czas. Ale nie mogłam się ruszyć. Nie mogłam krzyczeć. Byłam uwięziona w swoim własnym ciele jak w trumnie. Każdy dzień był wiecznością. Pozostałe 9 osób nigdy nie odzyskało świadomości. Ich ciała były zbyt zmienione chemicznie. Pozostały w stanie wiecznej katalepsji, żywe, ale nie żywe. Doktor Nowak został osądzony w sierpniu 1929 roku. Nie okazywał skruchy. Zrobiłem coś, czego nikt wcześniej nie osiągnął. Stworzyłem wieczne piękno. Historia mnie usprawiedliwi. Został skazany na śmierć przez powieszenie. Wyrok wykonano 15 września 1929 roku. Doktor Henryk Nowak zmarł spokojnie, bez strachu. Jego ostatnie słowa były dziwne. Widzicie, nawet śmierć jest piękna, gdy jest obserwowana z odpowiedniej perspektywy. 9 ofiar, które nie mogły być przywrócone do normalności, zostało umieszczonych w specjalnym oddziale szpitala psychiatrycznego. Były karmione dożylnie, pielęgnowane, ale nigdy nie odzyskały świadomości. Ostatnia z nich zmarła w 1957 roku, 28 lat po eksperymencie. Jej ciało nie zestarzało się ani trochę. Wyglądała dokładnie tak samo jak w 1929 roku. Maria Kowalska, jedna z trzech ocalonych, nigdy nie wyzdrowiała psychicznie. Spędziła resztę życia w zakładzie psychiatrycznym, mówiąc o wiecznym śnie, z którego nie mogła się obudzić.
Laboratorium doktora Nowaka zostało zapieczętowane. Wszystkie jego notatki i chemikalia zostały skonfiskowane przez władze. Ale wiele z nich zniknęło w czasie II wojny światowej. Niektórzy historycy twierdzą, że zostały przejęte przez niemieckich naukowców. Inni mówią, że zostały zniszczone. W latach 50. w Berlinie Wschodnim pojawiły się plotki o podobnych eksperymentach prowadzonych przez sowieckich naukowców. Nigdy nie zostały potwierdzone oficjalnie. A w Katowicach ludzie do dziś opowiadają dziwną historię. Mówią, że w niektórych starych sklepach, które działały w latach 30., czasami manekiny poruszają się. Niedużo, tylko lekko. Palec drgnął. Głowa przechyliła się o milimetr. Jakby coś w nich wciąż było żywe. Uwięzione. Czekające. W archiwach Muzeum Śląskiego w Katowicach znajduje się jedna fotografia z procesu, dr Nowak stojący obok swojego dzieła, manekina, który kiedyś był człowiekiem. Ale gdy patrzysz na zdjęcie zbyt długo, zaczynasz zauważać szczegół. Oczy manekina szklane, nieruchome, wydają się patrzeć wprost w obiektyw. I w tych oczach jest coś. Nie refleks światła. Coś głębszego. Świadomość. Błaganie. Krzyk bez głosu. Krzyk, który nigdy się nie skończy. Historia doktora Nowaka to opowieść o obsesji piękna, która przekształciła się w koszmar. O artyście, który widział ludzi nie jako istoty, ale jako materiał do swoich dzieł. Czy piękno ma wartość, jeśli kosztuje ludzkie cierpienie? Czy sztuka może usprawiedliwić nieludzkie czyny? Napisz w komentarzu, co sądzisz o granicach między sztuką a okrucieństwem. Czy są dzieła, które nigdy nie powinny być stworzone, bez względu na ich piękno? Jeśli chcesz więcej mrocznych historii o tym, co dzieje się, gdy ludzie tracą rozróżnienie między sztuką a życiem, subskrybuj Cień Tajemnic, bo czasami najpiękniejsze rzeczy kryją najciemniejsze tajemnice.